Stowarzyszenie Vida produkuje wyroby mające na celu przywracanie i utrzymanie zdrowia. Co w nich jest takiego dobrego i dlaczego dają tak fantastyczne rezultaty? Przyjrzyjmy się temu bliżej. Przede wszystkim wszystkie produkty są opracowane na podstawie wschodniej kultury utrzymania zdrowia Yang Sheng, co w tłumaczeniu na język polski oznacza pielęgnowanie życia. Oznacza to, że człowiek nie jest dzielony na części do badania i leczenia. Nie dąży się do postawienia diagnozy, lecz rozpatruje się organizm jako całość, działa się na niego kompleksowo, znajduje się brak równowagi i koryguje przyczynę. W medycynie wschodniej pracuje się na poziomie przyczyn powstawania chorób, a nie objawów. Objawy ustępują same. Wszystkie produkty Vida mają działanie systemowe, jednocześnie reguluje wszystkie procesy życiowe wewnątrz organizmu. Pomaga mu się oczyścić i odżywia. Przy tym oczywiście każdy produkt ma swoje własne akcenty. Wszyscy wiemy, że istnieje ogromna liczba czynników, które niszczą nasze zdrowie. I tutaj bez wątpienia można zaliczyć naszą ekologię. Tutaj można zaliczyć genetykę, dziedziczność. Tutaj można zaliczyć dużą liczbę czynników stresowych. Oczywiście ogromna liczba promieniowań, najróżniejszych, którymi jesteśmy otoczeni każdego dnia naszego życia. Tutaj można zaliczyć skutki uboczne farmakologicznych preparatów, które przyjmujemy w dużych ilościach. I oczywiście nasze nawyki, nasz styl życia to jest to, czym sami świadomie lub nieświadomie niszczymy swoje zdrowie. Więc na co możemy wpłynąć? Z tych wszystkich czynników? Co możemy skorygować? Co możemy kontrolować i poprawiać? I jeśli, drodzy przyjaciele, zastanowicie się nad tym, głęboko przemyślicie ten temat, to dojdziecie do takiego samego wniosku jak ja. Możemy kontrolować bez wątpienia nasze odżywianie, nasz styl życia, czyli nasze nawyki, nasze zachowanie i nasz stan psychiczny. Tak, to oczywiście trudniejsze, ale mimo to jest możliwe. I właśnie w tych trzech kierunkach działa Stowarzyszenie Vida. A jak myślicie, który z tych trzech kierunków jest najłatwiejszy do kontrolowania dla człowieka? Myślę, że zgodzimy się i zrozumiemy, że to oczywiście odżywianie.
Spójrzmy, co Vida oferuje nam w tej dziedzinie. Od razu powiem, że nie mamy oddzielnych produktów dla konkretnych organów: wątroby, nerek, głowy, tkanki kostnej, tkanki stawowej. Nie. Istnieje odżywianie komórkowe całego organizmu jako całości. Kultura Yangsheng zaleca stosowanie systemu regulacja, oczyszczanie, odbudowa dla najbardziej efektywnego i komfortowego przywracania zdrowia, a także dla stabilizacji wyników. Podstawą produktów odżywczych Yangsheng jest zestaw wyższych grzybów i ziół leczniczych tradycyjnej medycyny chińskiej. Ale w rzeczywistości nie tylko chińskiej, no, ale wschodniej w ogóle. Produkty z serii Regulacja. Eliksir Fu Hol, najsilniejszy tańszy bioenergetyczny immunoregulator, którego podstawą jest płynny kordyceps. Kapsułki Lingzhi do przywracania krążenia mózgowego. Mówimy, że są potrzebne wszystkim, którzy mają mózg. Te produkty stabilizują odporność, hamują rozwój nowotworów i dostarczają organizmowi energii, tak potrzebnej do oczyszczania i regeneracji. A kiedy ta energia pojawia się w organizmie, możemy przejść do etapu oczyszczania, nie obawiając się silnych zaostrzeń. Produkty z serii Oczyszczanie. Eliksir Sun King. Podstawowy produkt tej serii. To komórkowe oczyszczanie narządów wewnętrznych i przywracanie integralności błon śluzowych. Pasta róża przywraca mikrobiom naszego jelita. To pożywienie dla naszej rodzimej bifidoflory, aby właśnie nasza rodzima bifidoflora się rozmnażała. Herbata Liuwei oczyszcza organizm z soli i reguluje ciśnienie krwi. Kompleks detoksykujący idealny. To potężne odciążenie i oczyszczenie organizmu w jeden dzień. I przede wszystkim to oczyszczanie jelit, wszystkich jego części. I właśnie od tego zaczyna się etap oczyszczania. Jeśli chcemy, aby oczyszczanie było skuteczne, najpierw trzeba uporządkować jelita, a dopiero potem zajmować się pozostałymi organami. Liu Chen Fu, włoski, Fu Liu, nazywamy te kapsułki złota krew. Rozpuszcza skrzepy, przywraca jakość krwi i naczyń krwionośnych. I ten produkt jest przeznaczony do długotrwałego stosowania. Pasta King Feng obniża poziom tłuszczów we krwi, chroni wątrobę, normalizuje trawienie, zmniejsza obrzęki i objawy dny moczanowej.
Święte miejsce nigdy nie jest puste. I kiedy przeprowadziliśmy oczyszczanie naszego organizmu na poziomie komórkowym, warto napełnić nasze komórki odżywianiem, wysokiej jakości odżywianiem. I przechodzimy do produktów z serii regeneracyjnej. Podstawowy produkt tej serii to eliksir Trzy Skarby. To siła naszego układu moczowo-płciowego, oddechowego i układu mięśniowo-szkieletowego. Tutaj bardzo silny skład o wysokiej koncentracji, a u podstaw tego eliksiru leży również najwyższej jakości grzyb kordyceps, tylko w większej koncentracji niż w eliksirze dla cholesterolu. Niskocząsteczkowy peptyd sojowy. To peptydowe odżywianie, które dostarcza zdrowego materiału budulcowego dla nowych komórek w naszym organizmie i nowych połączeń neuronowych. Kompleks mineralny, wapń, żelazo, cynk, selen odżywia nasze komórki wszystkim niezbędnym do zdrowego funkcjonowania. Spirulina, zielony zasadowy. Produkt spożywczy. Bogaty kompleks makro- i mikroelementów, witamin i batu i aminokwasów. Normalizuje metabolizm. A tak przy okazji zasadowuje płynne środowiska naszego organizmu. Do odżywiania regeneracyjnego należy również nalewka żeńszenia i cytryńca. Ureguluje nasze biorytmy. Ten produkt docenią osoby z zaburzeniami hormonalnymi i problemami układu nerwowego. Odżywianie białkowe to utrata wagi bez utraty masy mięśniowej. Kawa z peptydami kolagenu i kordycepsem nie tylko zapewni przyjemność smaku tym, którzy lubią pić kawę, ale także pomoże wzmocnić ochronę immunologiczną organizmu, przywrócić zdrowie skóry i tkanki kostnej. A cukierki ze spiruliną doskonale nawilżają nasze gardło, neutralizują podrażnienia, odświeżają nasz oddech i dezynfekują błonę śluzową. Oprócz odżywiania, które działa na organizm od wewnątrz, firma produkuje produkty działające z zewnątrz. Zgódźcie się, że to rozsądne i skuteczne, aby jednocześnie przywracać organizm ze wszystkich stron. I przechodzimy do zachowań Yang Sheng, czyli korekty naszego stylu życia. Tutaj u podstaw tych produktów leżą procesy przywracania mikrokrążenia i przywracania przepustowości kanałów energetycznych. Seria tekstylia funkcjonalne. Pasy paraterapeutyczne na bazie promieniowania podczerwonego do wzmacniania mikrokrążenia, eliminacji bólu, obrzęków i sztywności, a ich działanie synergicznie wzmacnia rozgrzewający zestaw z piołunu, który nawiasem mówiąc może być używany samodzielnie, bez pasów. Tak samo jak pasy bez zestawu z piołunu, jednak razem oczywiście wzmacniają swoje działanie.
System zdrowego snu jest przeznaczony do regeneracji naszego układu kapilarnego w nocy, podczas gdy śpimy. Nawiasem mówiąc, teraz elementy tego zestawu można zamawiać oddzielnie, a nie tylko w jednym komplecie. Energetyczny szal odnawia zdrową wymianę ciepła i energii. Co więcej, ma ciekawą funkcję. Zimą on grzeje, latem daje chłód, aby dotrzeć do przyczyn powstawania chorób i pracować właśnie z nimi, a nie tylko z objawami. Stowarzyszenie WIDA oferuje sprzęt zdrowotny. Flagowy produkt bioenergomasażer. Ma na celu przywrócenie drożności kanałów energetycznych w ciele człowieka. Brak zastoju, brak bólu. Dadu. Oprócz mikroprądów, tutaj są nasadki laserowe i próżniowe z możliwością podgrzewania. To oczyszczanie organizmu z toksyn i czynników patogennych, a także praca z układem limfatycznym. Wszystkie materiały eksploatacyjne do BEM-u, tak, to rękawiczki, krem do masażu, krem energetyczny. Również oczywiście są dostępne w firmie i bez wątpienia można i należy je nabywać. Innowacyjne urządzenie Juntun. Urządzenie XXI wieku. Pomaga oczyścić i zregenerować organizm, zwiększyć witalność w całym ciele poprzez nasze stopy. A stopy są uważane na wschodzie za drugie serce człowieka. Na nich znajdują się strefy projekcyjne wszystkich organów i systemów. I to jest marzenie dla leniwych po prostu siedzieć i jednocześnie poprawiać swoje zdrowie. Smartwatche pozwalają kontrolować swoją aktywność fizyczną i tym samym, nawiasem mówiąc, przekształcać aktywność fizyczną w pieniądze. Mini sauna Bagua to globalne wzmocnienie mikrokrążenia w całym organizmie i usuwanie patogennych czynników zimna, wiatru i wilgoci z narządów wewnętrznych. Ta sauna zmieści się nawet w najmniejszym mieszkaniu, ponieważ jest składana i pomoże poprawić samopoczucie z przyjemnością i komfortem. A wodorowy pręt pozwoli walczyć ze starzeniem się od wewnątrz, nasycając wodę wodorem. Topowy, unikalny produkt Stowarzyszenia WIDA. Aktywator komórek. To Twoja szansa, aby uwolnić organizm od procesów zastoinowych, obudzić uśpione komórki i zmusić je do pracy w zdrowym trybie. A korekcyjne wkładki z ananasami.
Przywracają zdrowy łuk stopy i osiową równowagę ciała. Nie. Podczerwień i magnetoterapia wpływają na strefy projekcyjne wszystkich organów i systemów, które znajdują się na naszych stopach. Wysokotechnologiczne okulary dla dorosłych i dzieci pozwalają chronić oczy przed wpływem promieniowania różnorodnych gadżetów, którymi nasycone jest nasze życie. A grafenowa oprawa tych okularów nasyca powietrze ananasami, spowalniając procesy starzenia. Jeśli kontrolować swoje odżywianie i styl życia staramy się regularnie, przynajmniej wiemy, jak to robić, to utrzymanie w równowadze swojego stanu psychoemocjonalnego jest znacznie trudniejsze. W istocie chodzi o akceptację, miłość i szacunek do samego siebie, do innych ludzi i do świata jako całości. I Stowarzyszenie Vida proponuje zmienić sytuację, zaczynając dbać o siebie, poświęcać sobie czas, chwalić i kochać siebie takimi, jakimi jesteśmy. Szczególnie dotyczy to naszych ukochanych kobiet. I dla miłych pań Stowarzyszenie Vida oferuje produkty z serii dla kobiet. Antybakteryjny żel i wkładki z anionami pozwalają na odbudowę i utrzymanie zdrowia kobiecego układu rozrodczego w każdym wieku, normalizując tło hormonalne. Nawiasem mówiąc, bo nasze wkładki są używane nie tylko przez kobiety, ale także przez mężczyzn, ponieważ w naszych wkładkach znajduje się anionowe chipy, które można z powodzeniem stamtąd wyjąć i używać w dowolnym miejscu, gdzie organizm potrzebuje wsparcia. Równie łatwo można poprawić jakość naszego wyglądu za pomocą różnych skutecznych i naturalnych środków. Pasta do zębów z piołunem zapewnia zdrowie zębów i całej jamy ustnej. Spray liftingujący nawilża, wyrównuje i ujędrnia skórę. Żel do higieny intymnej pomoże nam czuć się komfortowo w każdych 1900 warunkach. A maseczka odmładzająca z efektem liftingu to nowość roku 2025. Zapewnia nam kompleksową pielęgnację i regenerację skóry na poziomie komórkowym. Moi drodzy, asortyment Stowarzyszenia Vida jest dynamiczny i stale pojawiają się nowe oferty, interesujące rozwiązania, ponieważ głównym zadaniem Vida jest zapewnienie efektywnego działania platformy biznesowej zdrowia, wypełniając ją unikalnymi produktami dla doskonałego samopoczucia i długowieczności ludzi.
Ten przegląd nie zakładał szczegółowego opowiadania o każdym produkcie. Można to robić godzinami. A przecież na pewno jesteście ciekawi, by sami wypróbować wkładki. Wejść do sauny, przejść sesję bioenergetycznej regulacji, nosić nasze wspaniałe okulary w grafenowej oprawie, a potem, delektując się filiżanką unikalnej herbaty lub kawy z kordycepsem, odczuwać swoje pierwsze rezultaty. Myślę, że mam rację. Jeśli jesteście zainteresowani, jak to wszystko jest zorganizowane, jak działa. Jeśli chcecie zapoznać się ze starożytnymi recepturami i najnowszymi technologiami, przetestować nasze produkty, przeanalizować wyniki i zalecenia, zapraszamy do naszego biura na Kluby Zdrowia. Na pewno Wam się spodoba. Dołączcie!